Siemka, na dzisiaj dla Was przygotowałem takie magiczne półeczki, w których będziemy wyciągać różne zinksowe rzeczy. Tu w, tu w pierwszej już widać, że tutaj mam taką saszetkę. No i z tej szafeczki będziemy brać. Oj, bo to są dwie, ale rozkładane. Okej, i przechodzimy na drugą część podłogi. No i jesteśmy już tutaj na drugiej części podłogi i mam już tutaj naszą paczuszkę i ją otwieram. Mm. O, tu leżą nożyczki na podłodze. Od razu fajnie. Okej. I otwieram. Ciachu, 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 rachu i już. Co jest? No i więcej folijek. Co to za skandal. Hej, ja chyba jeszcze nigdy nie miałem tych, tych, tych strzelających. Fajnie. I nigdy nie miałem żadnej nawet saszetki z, z trzeciej serii, tylko jedną w życiu miałem. Fajnie. Fajnie się trafiło. Nie chcę dzisiaj tak niszczyć opakowań, a więc będę je rozcinał nożyczkami. Proszę, coś fajnego. Soczek! Fajnie. I jeszcze coś, jeszcze tutaj powinien być katalog. Nie, dziwne, nie ma katalogu. Ale walić to. I teraz tylko zostało do otwarcia to. Cyku, pyku, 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 cyku, pyku. I już. Uuu, miotełka, szkoda, że miotełka już miałem. No tak, trzecia seria. Nie, to jest czwarta seria. Ale to jest małe, bo ja miałem balon boksera, no i był, było wiele większe. Oj. Gdzie tu się... A tym. No fajne, fajne. Ale chyba wolę wrzucić tu pana soczka. O. Fajnie, że takie się akurat trafiło i pum. Strzelająco. Akurat tam mam klocek Lego, który mi wyznacza kadr, no i próbuję go po popchnąć. Kurde, nie trafiłem. Gdzie ten pocisk?
Pocisk na szczęście jest, już się znalazł. Już się bałem, że go nigdy nie znajdę, ale jest. No fajne, ale łatwo można zgubić. I chowam to wszystko z powrotem tutaj do folijki. Wszyściutko z powrotem. I następne to znowu otwieranie szafeczki. Drugie w szafeczce. Saszetka. Saszeteczka z dziewiątej serii. No i znów się przenosimy na drugą część podłogi. Mamy to i rozcinamy. Ale to jest jakiś skam, bo tutaj mam... Tu jest zataśmowane, ktoś to chyba otwierał już. O! Gitarka, ale fajnie! Gitarka się trafiła. Czadersko! Jeszcze nie miałem gitarki. No, gitarka jest. I tyle. Otwieramy następne. Trzecie w kolejce jest gazetka. Przejrzymy sobie trochę gazetkę. No i mamy, mamy to. I pierwsza gazetka jest w, z komiksem ym, plakaty, gry i zabawy. No, więc przechodzimy do spisu treści. Jest, jest galeria rysunków, mini plakaty, komiks oczywiście, z S P, eksperymenty odbijające się bańki, przy, przyjemne z pożytecznym. No i to wszystko w spisie treści. Tu pojazdy takie. I zaczniemy od... Tu jest komiks, ok. Coś jeszcze? Co jeszcze? Hmm. No, coś tu nie widzę. A, bo komiks cały czas dlatego. Tutaj takie, taki, też w sumie taki plakat. Takie większe plakaty trochę. Też. Tutaj kolorowanka. I mm, takie coś. Nie chce mi się czytać. Następny i to jeszcze takie plakaty. Um, to jest kryjówka i tutaj piszesz swoje imię i naklejasz sobie na drzwi. No i tu jest też to samo z Kid Fury.
No i galeria rysunków. O, takie rysunki możecie zobaczyć. O. I tutaj jest wszystko um, pokazane, ile lat i kto rysował. Um, no i tutaj są różne rysunki i pewnie na drugiej stronie też coś będzie. Tak. Taki precelek jest. Wow, tutaj całkiem dużo zinksów. A tutaj coś i coś i coś i coś. I takie coś. No to na tyle z gazetki i przenosimy się z powrotem do następnej szufladki. Ja to już chowam tutaj też do tej szufladki, w której było. Muszę to złożyć, bo inaczej by się nie zmieściło. I chowam. Okej. Przechodzimy do następnej szafeczki. Ich wcześniej była niebieska, teraz chyba żółta. Nie, niebieska. Teraz niebieska. I mamy tutaj znowu to samo. Szybkie przeniesienie. No i otwieramy. Otwieranko i wysypywanko. O, i znowu to samo, no jak miło. A, ten klej tutaj dziwny. Ale to otworzę już tutaj, o. Już się bałem, że to samo. Ale tylko to jest takie same. Ale fajnie, bo dwa superbohaterskie. No i zobaczymy, co się trafi w saszetce. To też tak brzydko rośli, rozcinam. No i... O, siekierka. Ciachurachu. No, ciachurachu, ciachurachu. My tu pidu, pidu o figurkach, a my musimy jeszcze zobaczyć... O, odwrotnie. A my musimy tu jeszcze zobaczyć, jak to dobrze bije złoczyńców. Wow! Nieźle. Powala złoczyńców. No chcę to jeszcze raz zobaczyć. Aż bym wam to w slow motion pokazał. No.
Już przełączam na slow-mo. Niestety w slow-mo się tak jakby nie da, no. Mm, w slow-mo pokazuje jakiś błąd i nie wiem, o co chodzi, wie-, więc no fajne i przechodzimy do następnego. A to wywalamy za siebie. Okej. To chyba będzie już ostatnia. Wcześniej była niebieska. Ym, tu będzie gazetka, a pomyliło mi się, teraz żółta. I tu mamy mm, następną saszetkę, tym razem z serii piątej. I teraz otwieramy bardzo tak niechlujnie. O tak. Mam nadzieję, że nic tam nie przeciąłem. No nie, no dżemik powtórka. Oj, a jednak przeciąłem. Dobrze, że nie z Zinksa. Takich katalogów to mam z tysiąc. Mała dziurka. Dwie małe dziurki. Trzy małe dziurki. Cztery małe dziurki. Nie szkodzi. Dżemik pa. Katalog pa. I śmieci też pa. I ostatnie. Czer- w czerwonym pudełku gazetka. Przenosimy się. Ok. I teraz bierzemy tutaj tak, tak, tak. Przeglądamy spis treści najpierw. Też galeria oczywiście, galeria rysunków. Um, mini plakaty oczywiście. Um, no i to najważniejsze. O, tak szybko galeria rysunków, nieźle. O, tutaj fajnie, ym, wycinanka. I tutaj są dwie strony zawsze takich właśnie rysunków. Wow, co to? M, m, msiom. A, aśmo. Aśmo? Atlas? Hm. Co chodzi? Okej, plakatów teraz. Uuu! Eksperyment z balonem, widziałem to gdzieś. Kawałek kartonu, kółka, tutaj słomka, wykałaczka, ym, nakrętki i balon. To jest, to jest ym, samochodzik na powietrze.
Dobra. I gdzie są te plakaty? Gadajcie. O! Tu jest jeden plakat. Chyba to jest plakat. No i tutaj są, jest oczywiście przepołowiony. I tu jest, jest taki plakat. Możecie sobie zrobić screena i skleić w jakimś programie graficznym. Te dwa zdjęcia. Tutaj komiks, ale tego nie znałem gostka, ale śmieszny. Pana kapeluszka. Tutaj komiks oczywiście. I reklamy nawet w gazetkach. A ode mnie dzisiaj to na tyle. Teraz sobie umówimy, omówimy, co dzisiaj było i zrobimy sobie tak, no tak, zrobimy omówienie. Dwie gazetki przejrzeliśmy, dwa, dwa strzelce, otworzyliśmy cztery saszetki, w jednym był dżem, w drugim gitara, w drugim mm, siekiera i w trzecim, czwartym pogubiłem się. A, i, i w ostatnim miotełka. Odkładam to wszystko. No i narka. Widzimy się w następnych odcinkach.